Usługi elektroniczne to przyszłość, która zaczyna się już dziś. Projekt Rozwój elektronicznych usług o charakterze publicznym na szczeblu lokalnym na terenie gmin Kije, Sobków i Morawica został podpisany przez włodarzy trzech gmin oraz dyrektorów bibliotek Sobkowa, Morawicy i Kij. Zebranych powitał gospodarz tego spotkania, wójt gminy Kije, pan Tomasz Socha.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość gości. Witam przedstawicieli samorządu, burmistrza, skarbnika miasta gminy Morawica, burmistrza skarbnika gminy Sobków. Witam przedstawicieli miejsko-gminnych i gminnych bibliotek z terenu tychże gmin. Witam przedstawiciela firmy Niver. Witam wszystkich przybyłych gości.
Nazwa tego projektu jest trochę dla nas enigmatyczna. Na czym ona polega? Otóż chodzi o to, że liczniki wody zostały zamienione na elektroniczne i wystarczy, że przed naszymi domami przejedzie pan inkasent i elektronicznie, bez wchodzenia do naszego domu, odczyta stan tych liczników. Ponadto dla każdej gminy będzie to możliwość wykonania wszystkich usług na drodze elektronicznej. Bardzo łatwo będzie można zobaczyć na status naszych dokumentów, naszych spraw w urzędzie gminy. Na drodze elektronicznej będziemy mogli również korzystać z naszych bibliotek publicznych. Tu będziemy widzieli katalogi, tu będziemy mogli się zarejestrować, zarezerwować właściwą książkę dla nas. Nie wszyscy potrafimy posługiwać się biegle komputerami, dlatego też zapytam włodarzy gmin, w jaki sposób pomogą nam, aby łatwiej obsłużyć te programy. Umowa z firmą Niver, wykonawcą tego projektu, została podpisana przez Tomasza Sochę, wójta gminy Kije, Agnieszkę Rusak, skarbnika gminy Kije. Gminę Sobków reprezentował wójt Tomasz Chaja oraz skarbnik Barbara Słoma. W imieniu gminy Morawica umowę podpisał burmistrz Marian Buras oraz Małgorzata Lisicka, skarbnik gminy Morawica. Biblioteki publiczne reprezentowali dyrektorzy Edyta Wilk z Sobkowa, Hanna Kuta z Morawicy oraz Piotr Magdziarz z Kij.
W spotkaniu uczestniczył Andrzej Kurzawa, reprezentujący Stowarzyszenie Siła w Innowacji, który wspomagał ten projekt, oraz Jarosław Niwiński, prezes firmy Niver, wykonawcy tego projektu.
Okej, witam Państwa serdecznie, Andrzej Kurzawa, Stowarzyszenie SWI, już teraz po nazwie, tak, inżynier kontraktu. Mamy przyjemność pracować od roku nad tym projektem. Dostaliśmy od Państwa bardzo dobrze napisany wniosek, wniosek wpisujący się w obecne trendy, w elektronizację usług. Bardzo, bardzo ciekawa konstrukcja też, bo trzy gminy o bardzo bliskich potrzebach, dzięki czemu ta punktacja była tutaj dobrze, dobrze skonstruowana. Zazwyczaj gminy pojedynczo wykonują takie zadania. No i tu muszę powiedzieć, że ten wniosek pod paroma względami się wyróżnia, tak? Czyli po pierwsze wyróżnia się tą rzeczą, że nie tylko e-usługi robimy, ale udało się zrobić też tą część wodociągową. Tą część, która zazwyczaj w skali Polski jest mało dopieszczona, jeśli chodzi o elektronizację, bo wszyscy znamy chodzących inkasentów, którzy sczytują nam liczniki, a Państwo już w pierwszym rzędzie wprowadzili elektronizację odczytów i to był ten pierwszy etap fizyczny i na tym etapie myśmy się spotkali. Do naszej roli jako inżyniera kontraktu należało przetworzenie tej warstwy elektronicznej, czyli sporządzenie w taki sposób e-usług, ażeby mieszkaniec był w stanie za pomocą internetu wykonać jak największą ilość zadań. Czyli począwszy od sprawdzenia, wychodząc już od tej wody, od sprawdzenia swoich odczytów, od sprawdzenia swoich rachunków, sprawdzenie stanu ich uregulowania, możliwe podatków naliczonych, możliwości zapłacenia tego za pomocą portalu. No i tak się niefortunnie złożyło, że w momencie, kiedy myśmy podpisywali umowę, to były jeszcze czasy tuż, tuż przedpandemiczne, natomiast no, życie nam pokazało, że te usługi są niezwykle potrzebne, bo kontakt z urzędem był w tym okresie bardzo utrudniony i praktycznie wszyscy mieszkańcy odczuwali taką potrzebę, żeby tą informację uzyskać w sposób elektroniczny, żeby w sposób elektroniczny załatwić swoje sprawy z urzędem. Kolejny komponent bardzo ciekawy, no to jest komponent biblioteczny, tak? Bo każda z gmin też wytypowała biblioteki i tam będziemy elektronizować system wypożyczeń, mieszkańcy będą mogli za pomocą internetu rezerwować książki, będą mogli sprawdzać dostępność danych książek. No i cała komunikacja w bibliotece przejdzie z analogu do systemu cyfrowego, systemu stosunkowo nowoczesnego, taki staraliśmy się opisać, tak? Co jeszcze, jeśli chodzi o usługi? No bardzo podoba mi się właśnie ta zbiorowość u Państwa, że znaleźliście dużo, dużo rzeczy, które Was łączy i dzięki temu macie efekt synergii, bo uważam, że zamówienia tego typu z naszego doświadczenia realizowane pojedynczo przez gminy są znacznie droższe, a dzięki temu, że Państwo zrobili to we trójkę, to uzyskaliście bardzo atrakcyjną kwotę na tle Polski, na tle innych projektów, którymi zarządzamy w podobnej skali. To jest bardzo, bardzo dobre i tutaj jakby chylę czoła przed samorządowcami, którzy znaleźli porozumienie i zrobili to wspólnie. Tak?
Dziękuję. Moi szanowni przedmówcy już, wydaje mi się, w bardzo dużym stopniu nakreślili założenia projektu. Ja może tylko dodam, że cały ten projekt e-usług podzielony był na dwa etapy. Pierwszy jest już w zasadzie zrealizowany. Chodzi tutaj o wymianę wodomierzy na wodomierze ze zdalnym odczytem i tak trochę odpowiadając na pytanie pana prezesa, już gminy są na pewno po pierwszym odczycie zdalnym i na chwilę obecną nie ma żadnych problemów. Natomiast drugi etap, w sprawie którego tutaj dzisiaj się spotykamy, podpisując umowę, zakłada szeroko rozumiane e-usługi i tutaj będziemy mogli, tak jak już wcześniej zostało wspomniane, gro wniosków, które są załatwiane, tudzież składane w gminach, złożyć za pomocą tejże platformy, więc nie ukrywam, że po tych troszeczkę problemach związanych z pandemią jesteśmy już na ostatniej prostej, podpisujemy umowę. Z informacji, jakie uzyskaliśmy od zwycięzców przetargu, uda nam się zrealizować ten projekt do końca w terminie. Do końca września mamy nadzieję, że zostanie wdrożona ta platforma w życie. Oczywiście pracownicy zostaną odpowiednio przeszkoleni, będą mogli później udzielić szczegółowych informacji mieszkańcom podczas składania takowych wniosków. Ja może jeszcze dodam, że i projekt niemały, ponieważ i dość duża kwota i ilość partnerów też znacząca. Natomiast warto wspomnieć, że tutaj dofinansowanie ze środków zewnętrznych jest na poziomie 85% kosztów kwalifikowalnych. Także ja dziękuję ze swojej strony.
Dzień dobry Państwu. Ja przede wszystkim muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że doszło do realizacji tego projektu. Tak naprawdę pandemia pokazała nam, że musimy się rozwijać, że musimy iść z tym duchem nowoczesności. No, jak każda gmina też ma problemy, szczególnie mieszkańcy w porozumiewaniu się z pracownikami urzędu. No, mieszkańcy potrzebują tego bezpośredniego kontaktu, ale mimo wszystko myślę, że te e-usługi w dużym stopniu pozwolą mieszkańcom łatwiej dotrzeć do urzędu, łatwiej sprawy załatwić. Myślę, że tak naprawdę poprawi te relacje między mieszkańcami a urzędem. Pokazało to też już przy e-usługach, przy montażu wodomierzu. Przeszliśmy ten pierwszy etap, pierwsze odczyty i widzę, że to w zupełności naprawdę dobrze się wszystko sprawdza. Mniej pracy dla pracowników, jeżeli chodzi o naszą gminę, zakładu wodociągi gminne. Można ten czas wykorzystać na inny cel. Także widzę, że musimy iść z duchem nowoczesności, ale ja przede wszystkim chciałbym podziękować liderowi tutaj tego projektu, bo podpisaliśmy porozumienie wspólne, trzy gminy, ale tak naprawdę większość spraw, czy o większość tych problemów zabiega tutaj włodarz gminy Kije, dlatego serdecznie dziękuję liderowi za tą pomoc, za to, że jako nasza gmina mogliśmy tak naprawdę skorzystać z tego projektu i mam nadzieję, że te usługi będą Też tak wdrożone, jak wdrożone zostały wodomierze bez większych problemów. Cieszę się również z tego, że jakoś te trzy gminy się dogadują między sobą i tutaj nie ma większych problemów. Właśnie powstała ta taka jedność i myślę, że nie będzie problemów przy zakończeniu tego projektu. Dziękuję bardzo.
Panie wójcie, jeśli łaska, krótkie pytanie. Znamy świadomość, jeżeli chodzi o cyfryzację naszego społeczeństwa. Jak pan ten problem rozwiąże w swojej gminie?
Znaczy ja myślę, że większego problemu nie będzie. My też poprzez takie zwykłe aplikacje czy media społecznościowe jak Facebook, czy inne aplikacje, za pomocą której do mieszkańców przesyłamy za pośrednictwem SMS-ów pewne informacje i to widzę, że się w zupełności, szczególnie w dobie pandemii, sprawdza. Do mieszkańców docierają te wszystkie informacje i myślę, przede wszystkim tu młodsze społeczeństwo będzie korzystać z tych e-usług, ale to już chyba jest nasza rola, żebyśmy odpowiednio zapromowali e-usługi, zaprezentowali mieszkańcom, żeby mieszkańców zachęcić do korzystania. Naprawdę będzie to duże udogodnienie. Nie wychodząc z domu, większość spraw będzie można załatwić z domu, spraw urzędowych. Czy to sprawy podatkowe, czy sprawy wodociągowe, czy to jak w naszej gminie większość różnego rodzaju wypisów, wyrysów z miejscowego planu. Bez wychodzenia z domu będzie można wszystko załatwić, zapłacić, czy sprawdzić na swoim koncie, czy mamy jakieś zadłużenia, czy tych zadłużeń nie ma. Myślę, że z korzyścią to będzie dla mieszkańców. Mieszkańcy sobie, mam nadzieję, że przyswoją, a to będzie już nasza rola, żebyśmy odpowiednio ten program też zaprezentowali swoim mieszkańcom.
Po tylu wystąpieniach nie jest łatwo coś nowego powiedzieć, nie? Ale ja może, bo o tym nie było wspomniane, wrócę do samego początku. Dlaczego taka współpraca powstała i dlaczego akurat te trzy gminy wspólnie złożyły wniosek? Otóż narzuciły to w pewnym sensie warunki konkursu Urzędu Marszałkowskiego. Jeżeli była współpraca, jeżeli były instytucje, u nas akurat 6 instytucji, czyli 3 urzędy i 3 biblioteki, to wtedy dostawało się maksymalną ilość punktów. I to była taka bardzo prozaiczna przyczyna, że w ten sposób zaczęliśmy współpracować. Również wybraliśmy lidera. Liderem została gmina Kije, pomimo że no nie jest największym uczestnikiem, bo z racji wiadomo potencjału Morawica jest tutaj największym uczestnikiem tego projektu pod każdym względem, ale uważaliśmy, że właśnie Kije tutaj będą tak łączyły nas, dlatego że pamiętajmy, że gmina Kije, gmina Sobków to jest inny powiat, Morawica to powiat kielecki. No i jak się okazuje, czas pokazał, że to był świetny wybór, także również bardzo dziękuję tutaj koledze wójtowi.
No cóż, chyba trudno dzisiaj dyskutować o potrzebie elektronizacji tych wszystkich usług. I jak sobie tak pomyślimy, że na przykład tacy potentaci jak firmy telekomunikacyjne, gazownicze, energetyczne, wszyscy mają to zelektronizowane już. Natomiast urzędy trochę zostawały z tyłu. A przecież to urzędy są tutaj, mają gros spraw dla ludzi, załatwiają. I powiedzmy elektronizacja tych usług myślę, że doskonale się sprawdzi. Wbrew pozorom chyba jedyna pozytywna strona tej pandemii to była taka, że ludzie trochę nauczyli się korzystać z internetu, korzystać się z tych właśnie nowoczesnych przekaźników i myślę, że to nam się również przyda. Tu padło pytanie, jak społeczeństwo to odbierze. W zdecydowanej większości na pewno dobrze, aczkolwiek będziemy musieli również docierać tradycyjnymi metodami do niektórych starszych mieszkańców. To z tego sobie doskonale zdajemy sprawę, ale to pewnie będzie niewielki procent. No cóż, jeszcze raz tutaj kolegom zarówno z Sobkowa, jak i z Kij bardzo dziękuję i powiem szczerze, że tak jak w dobrej rodzinie, ale takiej dobrej rodzinie, nie tak jak to się mówi, że z rodziną się dobrze na zdjęciu wychodzi, wszystko tu u nas idzie bez żadnych zakłóceń. Także to jest świetny projekt, świetna realizacja i myślę, że no, finał jest bliski, bo wiadomo, to jest ostatni etap tego projektu.
Panie burmistrzu, wspomniał pan, że warto było połączyć siły tych trzech gmin w tym projekcie, ale przecież wszyscy wiemy, że nie od dzisiaj współpracujecie. Macie bardzo bogatą historię.
<laughs> No dokładnie tak. No akurat w przypadku moim jest to łatwiej powiedzieć, bo ja dosyć długo jestem wcześniej wójtem, teraz burmistrzem, także tu na przykład z Kijami to jeszcze zaczynałem współpracować, kiedy świętej pamięci Jan Nostrzyk był tutaj wójtem, więc no odległe, odległe zupełnie historie. Ja myślę, że tak, że gminy powinny współpracować ze sobą, powinny się łączyć, nie tylko w przypadku realizacji projektów, tak jak tutaj to ma miejsce, ale również w przypadku innych spraw, które nas dotyczą. Dlatego, że no w jedności jednak jest siła. My mamy taką ogólnopolską korporację, jaką jest Związek Gmin Wiejskich Rzeczpospolitej Polskiej, gdzie ja jestem członkiem zarządu tego Związku Gmin Wiejskich. Wiem, że gmina Kije również jest członkiem tego związku, Sobków nie jestem pewien też. Także, że też mamy takie możliwość wyrażania swoich opinii, swoich poglądów, propozycji legislacyjnych na poziomie krajowym. Także to współpraca jest wszędzie potrzebna, na tym najniższym szczeblu tutaj, ale również na tych poziomach znacznie wyższych.
Panu prezesowi to, że długopis się nie wypisał przy takiej ilości podpisów, jest to chyba dobry prognostyk i przebrniemy przez ten projekt wspólnie razem i dość szybko, sprawnie go zrealizujemy. Raz jeszcze dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za przybycie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.